Przyszły mi nasiona, mam mini szklarenkę, więc chcę wam to pokazać. Mini szklarenka, tak to wygląda. Już wam bardziej o, w ten sposób pokażę. I ona będzie, słuchajcie, utrzymywać bardziej temperaturę, więc na tym sobie będziemy stawiać rozsady. I dzięki temu będziemy mieli jakieś jeszcze, e, może my będziemy mogli zyskać jakąś jeszcze cieplejszą temperaturę. Myślę, że to był bardzo fajny zakup, też e, fajnie wygląda ta szklarenka. I mam nadzieję, że jakiś bób, groch będę tutaj trzymać. Nasiona, moi drodzy, przyszły mi już. I chcę, chciałem wam właśnie pokazać, jakie wszystkie te nasiona mam, tak pokrótce. E, jakie mam tutaj właśnie odmiany i w ogóle. Też kupiłam nawóz, więc też wam pokażę. Nawóz jest to biohumus zwykły po prostu, żeby podlewać te rozsady, pomidory głównie. E, I teraz wam pokażę, co tutaj zamówiłam. Więc tak, mamy Matadora, szpinaka. Uważam, że to jest bardzo fajna, e, fajna odmiana. Chyba miałam ją w tamtym roku, ale wiem, że na pewno ją miałam i bardzo, bardzo fajnie plonowała. Tutaj mamy pietruszkę, oczywiście dobrze znaną odmianę. I mam tutaj e, dwie. Tutaj sobie dam już resztę. Ale dostałam jeszcze w gratisie pietruszkę korzeniową. Taką samą, tylko że otoczkowane nasiona. Tutaj sobie zamówiłam jeszcze osiemnastodniową rzodkiewkę. Taką, widzicie, dłuższą. Pierwszy raz będę mieć taką, bo zawsze miałem y, taką kulistą. No, na odmianę sobie taką kupiłam. Bakłażany. To jest Black Beauty. Tak to wygląda. Arbuzy. Tak jak mówiłam, tutaj chcę mieć arbuzy. Więc yy, pewnie będzie to Crimson Sweet. Już wam pokazuję. Albo też jeszcze mam y, tam jedną odmianę, którą y, w domu mam i też pewnie ją tutaj dam. Gdzieś dwie sadzonki. Myślę, że tutaj będą na pewno arbuza.
Zobaczymy jeszcze, to się, słuchajcie, wszystko yy, pojawi na kanale, jak wysiewam arbuzy. I arbuzy też myślę, że one będą tu albo stały, albo w domu, ale to jeszcze zobaczymy. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy gipsówkę. Gipsówkę sobie chciałem tam na nową, na tą moją rabatę w ogrodzie, w ogródku, gdzie po prostu są cebulki cebulowe, których nie chcę wykopywać. I żeby też tam nie sadzić roślin, żeby nie wykopywać tych cebulek, to sobie zawsze sieję, tak wysypuję i mi się zawsze coś wysieje. A myślę, że gipsówka będzie fajną rośliną. E, oczywiście koper. Tutaj mamy dwie, dwie, słuchajcie, odmiany. Sprinter. Sprinter średnio wczesny, już go miałem, też fajny, ale tego nie miałem i zobaczymy, jak będzie plonować. I kukamelony. Słuchajcie, jest to nowa rzecz, która tutaj będzie rosła. Myślę, że jedną sadzonkę więcej nie, bo podobno właśnie ten kukamelon się bardzo, bardzo szybko rozwija. Jest mnóstwo tych małych kukamelonów, <laughs> ogórków meksykańskich. Zobaczymy, jak to wygląda, jak to smakuje, przetestujemy. Więc tak to wygląda tutaj na obrazku. Dosyć ciekawe, co nie? Mi przypomina to trochę takich arbuziki. Yy, marchewka. Marchewki nie kupiłam dużo, bo tutaj jak macie te nasiona, to ja sobie sprawdzam zawsze te nasiona też w domu, co mi pozostało, bo zawsze mi coś zostaje. Więc w tym mi też marchewka została, więc chyba tylko jedną taką paczkę kupiłem. I to jest amsterdamska, myślę, że też dobrze znana odmiana. Ogórki. Ogórki mi, nie wiem czemu, jakoś nie plonują od już dłuższego czasu. Znaczy plonują, że są, ale nie jest to jakoś dużo, więc y, próbujemy w tym roku bardziej ich nasycić jakimś potasem, fosforem y, jeszcze. Tutaj mamy, słuchajcie, oktopusa i y, śremskiego. Też myślę, że też dobrze znane odmiany. Y, groszek. Groszek cud Kalwedonu też miałem raz. I sześciotygodniowy w tamtym roku też go siałem. Ale groszek jedną paczkę będzie, może nawet i pół paczki, zobaczymy jak to będzie. To na rozsadę i tutaj do tej mini szklarenki. Ojej, spadło mi. Dobra, zaraz wam pokażę. Złotą saksę, oczywiście też dobrze znaną fasolkę szparagową. Myślę, że posieję ją trochę inaczej niż w tamtym roku, tylko jedną paczkę, a później następnym razem po jakimś czasie drugą, bo za dużo posiałem w tamtym roku na jeden raz i wiecie, że to przejść się nie da, więc wyciągam wnioski. Tutaj mamy drugą paczkę.
I oczywiście słonecznik zawsze tam też gdzieś jest. Gdzieś go wepcham. <laughs> I tu mi spadło. Muszę zobaczyć, gdzie mi tu jest. Już zaraz wam zaraz znajdę. Muszę się, słuchajcie, dograć, bo w szklarni nie popatrzyłam, że mi się źle nagrało. To jest cebula Globo, którą dostałam w gratisie. Podobno ma bardzo duże cebule, więc jestem bardzo jej ciekawy. I słuchajcie, będę ją trzymać pewnie tam w mini szklarence w mojej szklarni. Jeszcze zanim sobie zamówicie jakieś nasiona, to posprawdzacie to, co już macie, bo naprawdę ja miałam na przykład bardzo dużo buraków i nie kupiłam żadnych, bo mi zostały po prostu z tamtego roku czy z poprzednich lat, więc dlatego sobie mm, posieję te, co już mam, ale dla pewności sprawdzam ich kiełkowalność, więc można sobie na papierze y, wyłożyć te nasionka, zwilżyć i słuchajcie, poczekać. Początkowo nie musi mi nawet dostępu do światła, bo to jest nieważne początkowo. Po prostu chcecie tylko zobaczyć, czy to będą te nasiona kiełkować. Jeśli tak, to jak najbardziej możecie je wysiewać. Jeszcze taka rzecz, jeśli macie śnieg, to jak najbardziej wsypujcie go sobie do szklarni, dlatego że po prostu będzie fajnie tutaj się rozkładać ten śnieg yy, i po prostu fajnie będzie namaczać tą ziemię i nie będzie trzeba podlewać. Szczególnie jestem ciekawy tej cebuli Globo, jak się u mnie sprawdzi. Zobaczymy. Więc tak to wygląda też jeszcze z daleka. Bardzo fajnie się prezentuje. I na tym, co sobie popatrzyłam, troszkę ją pewnie przesunę tutaj do kąta, a tutaj mi zostanie jeszcze miejsce, nawet jak sobie jakieś kupię rośliny, doniczkę, to sobie po prostu tutaj rozstawię. Na pewno będzie tutaj cieplej i te rośliny będą mogły sobie przeżyć w trudnych momentach. Jeśli będę coś wysiewać, to na pewno zrobię o tym film. Myślę, że e, najbardziej jestem ciekawy po prostu tych nowych roślin, które będę wysiewać, kukamelony i w ogóle e, arbuzy, które będą tutaj w szklarni, nie będą już na polu, bo na polu mi się nie sprawdzają. Też mam wrażenie, że w ogóle do nich tak nie zaglądałem, ponieważ na, najbardziej zawsze mi należy na pomidorach, ale na arbuzach też muszę, słuchajcie, zwrócić uwagę, żeby coś z tego było. Taka jedna rzecz dla Was. Jeśli ktoś zapomniał okryć róże, na przykład okopczykować na zimę, no to nic straconego, jeśli macie koło siebie tak okryte róże, zdołają przetrwać naprawdę potężne mrozy okopczykowane śniegiem. Tak samo, słuchajcie, jak tu.